Siema, siemanko, z tej strony Karollo i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Robloxa Mad City z widzami. Halo, gdzie jesteście?
Trzeba.
O, widzę was. No dobra, na samym starcie chciałbym oczywiście zachęcić do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonkiem, aby być na bieżąco. Nie będę z tym zanudzał, bo rozgrywka szykuje się mega fajna, już tutaj z chłopakami gadaliśmy. Mam nadzieję, że będzie świetnie. Dzisiaj robimy napad na... Na co robimy napad, chłopaki? Na co możemy zrobić? Na bank chyba, nie? Na bank. Dobra. Jakie bronie bierzemy? Ja wziąłem AK-47, zawsze tak biorę, nie wiem czemu, ale fajnego mam skina. Dobra. Lecimy. Ja mogę być na linie, żeby tutaj nasz kolega mógł wsiąść. Odlatujemy? Dobra. Oczywiście możemy... Ogłaszam jeszcze wyniki zagadki z poprzedniego odcinka. Niestety nikt nie napisał w komentarzu odpowiedzi, ale liczbą, która była ukryta pod żółtym kwadratem, jeżeli ktoś oglądał, była liczba 87. Jeżeli ktoś takiej odpowiedzi udzielił, a nie zdążył napisać komentarza, no to oczywiście gratuluję. Pamiętajcie, żeby wpadać też na mojego Discorda, link macie w opisie. Tam będę losował osoby, które będą ze mną grały. No. Dokładnie. Moi tych bye fans. Dobra, lecimy. O Jezu, Hero. Dobra, strzelamy do niego? Ho. Chyba odpowiedzią było tak. Dobra, strzelamy. Ej, ja nie mogę strzelać. Nie mogę strzelać. Nie działa mi strzelanie. Nie działa mi strzelanie, zepsuło mi się. Dobra, dobra. Spoko. Ej, wyłącz. Wyłącz. Wyłącz to. To jest kanał Family Friendly. Hero i Boss Mafii się biją na pociągu. Ten gościu nie zginął, tylko wylądował. No to Boss Mafii go zabija. Dobra, gdzie jest bank? Gdzie jest bank? Gdzie jest bank? Rozejrzyjmy się. Tam jest. Chyba otwarty, no. Napad na jubilera nie robimy. O. Dobra, najpierw się przebierzmy. Ale tu są ciuchy. Okej. Mamy. Ostatnio sobie kupiłem granatnik. Czemu tu nie ma granatnika?
Aha, ale ja wyszedłem z gry, nie zginąłem. Na szczęście, ale to było w drugiej bazie, więc granatnika tutaj nie ma. Ojeja. Co jest? Co ty robisz? Nie wysadzaj mnie. Dobra. Widzowie, chyba zaraz zrobimy napad na bank. Mam nadzieję, że za chwilę, bo na razie jest zabawa. Dobra, bank jest otwarty. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O Jezu. Jezu. Dobra, wysiadam. Nara. Ach, popchnąłeś. To fajnie. Bankomat zostawicie mi chociaż jeden? Już są zrabowane, a to szkoda. Dobra, lecimy. Jest tam jakiś hero? Nie ma. Dzisiaj wielki napad na bank. Mam nadzieję, że nam się uda. Hero wali w bank. Hero idzie za mną chyba. Chwila. Au, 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 au. Dobra, hop, hop. Hop, hop, hop. Ja sobie przez lasery. Ucieka boss mafii. Przeskoczył na... Dobra, przeskoczył nade mną. Też lecę. Chyba przejdę pod tym, przejdę. Dobra. Jesteśmy! Dotarliśmy tu, widzowie. Okradamy bank. Świetnie. Ktoś strzela. A, jakiś... No właśnie, jakiś ja. Gdzie? Który? Który? Flash czy... O nie, ten jest słaby, on mnie kiedyś zabił. Dobra, ja mam maksimum. No tak, dobra. Popatrzymy. Ej, Hero nie ma. Poszedł sobie gdzieś. Ja się czołgam na razie. O, zaraz dedam. Uuu. Padłem. Padłem. O, no Olix, jesteśmy razem przy bazie. Spoko. Czemu mam głupi pistolet? No i widzowie, jak widzicie, no nie udał nam się napad na bank. Jedynie Megatron, widzę, przeżył. Mi niestety się nie udało. I Olixowi. O, Olix ma auto, już wsiadam. Poczekaj. Driftujesz? Nie. Uuu, to nie będzie fajne.
Jakiego drzewa na środku? O, Hero jest przy bazie. Hero jest przy bazie. Sorry, ale jest Hero. A u nas jest taki z tym ogniem. Więc pozdro dla wszystkich Hero. Olix, wsiadaj. Olix, Olix, wsiadaj. Olix, nie bij się z nim, wsiadaj. Szybko, bo przyleciał drugi Hero. A, to jest boss mafii. Dobra. Widzę, że pokonaliście bohatera. Dobra, Olix pokonał bohatera. Olix wojowniczy. Wsiadaj. Olix. No, dobra. Jedziemy po Megatronka. Ej, gościu do nas strzela, opony nam psuje. Już jedziemy na pomoc. Do banku, tak? Koło banku. Gdzie? Gościu, ja nie wiem, gdzie jest więzienie. Dobra, dobra, mapa, mapa, mapa. Gdzie jest?
Spotkałem się z
Przy bazie? Dobra. No to jednak nie. Jednak wracamy. Pyk. Dasz sobie radę sam uciec? Okej. Pamiętam, że jak było więzienie, to zawsze jechałem tędy. No to spróbujemy odbić Megatrona. <laughs> Dobra. Nowego Mustanga stawiam. Zapraszam. Dobra. Okej. My też zaraz jedziemy. Widziałeś nas? Uwaga, to my! A pan to chyba tutaj bezprawnie tak jeździ. Dobra, co teraz jedziemy obrabować? Dobra, ja jadę. O, ale się wbiłeś. Ej, auto ci się żółto od spodu zrobiło. Aha. Za 20 kafli. Człowieku, ja nawet nie mam tylu. Tutaj mamy przykład pro, który udaje spłukanego. No, a ja mam... Widzowie, zobaczcie. No, nie wiem ile, ale zobaczcie, ile ja mam kasy. No, proszę bardzo. Klikamy Binero. 4 miliony. No ja na tyle nigdy nie zarobię. Nieważne. Dobra, widzowie. O, hero. Widzę, że nam się nie udało okraść tego. Masz słata, który nie jest już sprzedawany. Widzę, że nam się nie udało okraść, ale... Dobra. Czyli wielki bank jednak się nie udał.
Nara. Nara Hero. Gdzie jedziemy? Znowu na bank? Druga próba? Kurczę. Okej, właśnie też... Okej, to było ciekawe. Właśnie bardzo długo próbowałem okraść pociąg. Ja na to pociąg mówię. Pro driving, oczywiście. <laughs> Próbowałem... Ej, pociąg ominąłeś. Halo. Ale on jest zamknięty teraz. Zamknięty jest teraz. Nie, bo by... Nie wiem. Dobra, lecimy. Dobra, widzowie, wielki wjazd. Widocznie banku nam się chyba nie uda, bo wszyscy polegliśmy.
Nie, właśnie nie to.
O, mówiłem, zamknięte.
Kino.
Zaraz się powinien otworzyć pociąg. O. U. Dobra, lecimy. Gdzie? O, dobra. Przywitam go AK. A znaczy AK. Famas. Famasem go przywitam. Okej. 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 Tak. My jesteśmy w pociągu. A skąd? Bo zabiłeś Hero. Aha, to tak to działa, bo ja kiedyś próbowałem, wyobraźcie sobie, wlecieć do bazy bohaterów. Wlecieć do bazy bohaterów próbowałem. No. Kiedyś widziałem ludzi, którzy... Pociąg zamknięty, tak jak mówiłem. Dobra, lecimy. Pociąg zamknięty, ale zaraz coś powinno się otworzyć. Aha. A tutaj tylko jedna osoba jako pasażer może wsiąść. Nie. Nie. Dobra, dobra, to jedziemy. <laughs> Przepraszam za pomyłkę. Auto XD. Dobra. To ja nie wiem, na co jedziemy, bo chciałbym coś na tym odcinku widzom pokazać jednak.
Trzeba pilnować. Widać nic.
Widać.
Dobrze, no tak,
Dobrze. Pociąg odjeżdża. Słyszysz te dzwony?
o, dobrze, wysiadam na pociąg.
Pociąg. Jedziemy!
A,
Hero? Hero, hero, hero?
policja.
Okej. Goni mnie czy kogo? Pociąg odjechał!
Ja
Megatron! No, a ja gonię twój pociąg, ale chyba go nie dogonię.
Ja nie chodzę.
Drodzy Państwo, to przykład tego, że jestem słaby w obrabowywaniu. Jadę Mustangiem po torach. Jadę w przeciwną stronę, wtedy walnę w pociąg.
O!
Do was Hero strzela, czy to do mnie strzelał?
Ale
Ej, zaraz się chyba z wami zderzę. A wy jedziecie teraz, czy się na jakiejś stacji zatrzymaliście?
ale wieczorem.
Wy się zatrzymaliście na stacji? No wiem. O kurczę, widzowie, zaraz będzie wielkie zderzenie. O, UFO na torach leży. Pociąg nie ruszy. Megatron! Megatron prawie, prawie, prawie! Jestem!
Jest.
<laughs> Widzowie!
Ja mam
No.
jest raz, cztery, cztery.
Ej, ale dlaczego ten hajs, który leży na fotelach, trzeba iść sprzedawać, skoro to jest hajs, który jest w ręce? Dobra, ja zbieram złoto. Ja na razie jeszcze zarabiam. Jaja, ile za złoto jest? Ile jest za jeden pak złota? Czy ty wyskoczyłeś z pociągu?
Ale ja nie dam, bo
A.
jak się zatrzymam, to
Tak?
chyba nie zatrzymam.
O, hakuję kompa.
Czekaj, to zobaczę.
Ja nie chcę, żeby mnie zamknęło. Nie zamkło mnie. Nie, tu jestem.
Dobra,
Ej, a jeszcze jedną rzecz mogę okraść. Mogę okraść, czy już nie? Nie. Dobra, zamknęło się. Where? A tu. Dobra, lecimy. Drodzy widzowie, wycieczka samolotem. Możemy najpierw może polecimy sprzedać, co? Odrzutowcem, przepraszam. Najpierw sprzedajmy, bo nie chcę zginąć pieniędzmi. Bo jednak latanie do więzienia to jest słaby pomysł, jeżeli ma się kasę. Ja nie umiem. Ja nie umiem. Przyznam wam się, widzowie. Dobra, lecimy. Okej, go, go, go. Uff, widzę, więzienie powinno być chyba po prawej. O ile się nie mylę. Lecimy. Gdzie my jesteśmy?
Nie, ja nie.
Wiesz, że mój wskaźnik jest tak pokazany, że jak lecimy helikopterem, to ja lecę bokiem. Taka a propos ciekawostka. O, kurczę, wielki napad na bank.
Ale nie, oni nie robią.
Niestety. Where are Olex? Panie Olex? Tu jest pan Olex. Strzela pan gole. Zapraszamy. Zapraszamy. Dobra. Lecimy na bank. Proszę, prosto na bank.
Ja was biję do pięciu.
Jak? Aż się boję.
To nie, bo Mało, to jest mało, może następną
Mhm. Oleks, jak tam się czujesz na dole? Chyba dobrze. A co się dzieje z samolotem? O co chodzi z samolotem? Dobra, wyskakuję. Wyleciałem, wyleciałem. Ja okradam na razie bankomaty.
Bardzo.
Jak do okna? Chyba się nie da do okna.
No nie,
Dobra, okradam jeszcze. Mam nadzieję, że mnie hero nie dopadnie. Moi widzowie nazywają się przyjaciółmi. Widzicie, moi inni <laughs> widzowie, jak to głupio brzmi. Widzicie, jak mój serwer uczy ludzi. My jesteśmy przyjaźni. No dobra. No ja biegnę na górę z jakimś hero gościem, który okrada. No, a ja widziałem gościa takiego zielonego, który też zabił hero jak ty i też jest heroem naszym kryminalistą. O. A Olix jest z tobą, czy Olix poległ? Dobra. Siema. Ja nie wiem, jak ty włączyłeś tańce. Okej. Widzowie, takie to straszne. Kto, ja? A, Olix. Olix ten. Przykro. Kurczę. Nie było tutaj u was żadnego hero? Nie było. Dobra, ja już obrabowałem. Też. Wiem, wiem. O, ja! A nie tu, nie w tą stronę chyba. Tam jest wyjście. Tam? No proszę bardzo, on jest mega mądry. O! Prawie... Kto do mnie strzela? Hero! Nie widzę go nawet. Dobra. Chcę go dobić, chcę go dobić. Ja chcę mieć strój, chcę mieć strój. Hero, daj mi strój. O kurde, nie trafiam. Dlaczego? A to jest minimalna szansa na to, żeby strój wypadł.
Drodzy widzowie, ile ja się na tym odcinku nauczę, mam nadzieję, że wy też. A może nie tyle, co mam nadzieję, co myślę, że wy też się tyle nauczycie, bo ja tyle, co do tej pory się dowiedziałem, to jestem zadowolony. Dobra. Ja chcę strój. Yeah! Buja! Ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela. Mam strój? Dobra, fire. Fajerwerki, proszę bardzo. Chciałeś fajerwerki? Chciałeś fajerwerki. Jak on lata? Jak on lata? Ja też chcę latać. Zaraz zadam. Ja już zadam. Już po mnie. Nie, na szczęście nie. Cud mnie uratował, ale mam dosłownie... Ja lecę do jakiejś bazy, nie wiem do której właśnie. Hero mnie goni, drugi hero mnie goni. Ale nie, jeszcze jeden taki sam jak ty. Ja strzelam na razie. Nie wiem do kogo, nawet do ciebie mogę strzelać, ale strzelam. Widzowie, udał nam się napad na bank, z czego się bardzo cieszę, jednak tytuł odcinka jest bardzo trafiony. Niestety nasz przyjaciel Olix poległ. Idziemy to sprzedać. Megatron. Jesteś? Jest.
A co?
No. No to, drodzy widzowie, to by było chyba na tyle w tym odcinku. My jeszcze tutaj z Megatronem, my razem z Megatronem pojedziemy jeszcze odbić Olixa, naszego przyjaciela. Ale to by było chyba na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę, subiki z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i wpadajcie na mojego Discorda. Dokładnie. Na razie.